Witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie w turnieju PvP. Już drugim, pierwszy był, macie kartę, kliknijcie w tą kartę, wejdźcie na tę pierwszą część, zobaczcie, kto tam wygrał, kto przegrał. Wróćcie tutaj i oglądajcie dalej, ponieważ naprawdę zapowiada się ciekawie. W tym turnieju bierze udział Adrian, tak zwany Adrix, Marcel, tak zwany Dr. Stachu, Maja, tak zwana Majcia, Mikołaj, tak zwany MikiFiki. Oni biorą udział, ja nie biorę, ja byłem zwycięzcą poprzedniego turnieju, więc myślę, żeby tak zbalansować siły, to myślę, że ja póki co nie będę ingerował. Trzy złote jabłka. To jest wszystko, co mają. I teraz każdy będzie walczył z każdym i za każdą wygraną jest jeden punkt. Więc kto będzie miał najwięcej punktów, oczywiście jak będzie remis, to będzie dogrywka, wiadomo, to będzie miał najwięcej punktów, wygrywa turniej i dostaje właśnie tytuł zwycięzcy, prawda? I na następnym, trzecim turnieju, który nie wiadomo kiedy będzie jeszcze nie zaplanowany, będzie można odbić ten tytuł, więc myślę, że to będzie fajne. A na początek jeszcze będzie wywiad z każdym uczestnikiem, czy jest gotowy, czy co zrobi po zwycięstwie, różne pytania odnośnie właśnie walki. Więc co, zapraszam do oglądania. Więc mamy tutaj w studiu pierwszego zawodnika pierwszej walki, Adrixa KR. Cześć i czołem.
Dzień dobry.
A dzisiaj porozmawiamy sobie na tematy ogólnie walki, prawda? Więc tak, jak przygotowania do walki w ogóle?
No, czekałem różnie, można powiedzieć.
Czyli, a jak twoja taka forma? Czy jesteś tak przygotowany po prostu do walki?
Trochę się przygotowałem, ale czy to starczy?
A, czyli tak jakby nie masz takiej dużej pewności siebie, tak stawiasz, że możesz przegrać, ale możesz też wygrać, tak? Czy jednak musisz wygrać i tyle?
Lepiej nie stawiać się na podejście, lepiej.
Okej, czyli rozumiem, że swoich przeciwników z szacunkiem, tak?
Tak.
Szacunek do przeciwników. Dobrze. To co jeżeli wygrasz? Co wtedy zrobisz? Z tytułem.
Się cieszył, pójdę na lawnik.
O, chyba pójdę z tobą. A jeżeli przegrasz? Też rozmyślałeś nad tym, czy...
Prawdopodobnie pójdę na przeciwną rzecz, czyli morsowanie.
Okej. Dobra, to bardzo ci dziękuję za wywiad.
Proszę bardzo.
Dobra, Marcel, dziękuję ci za wywiad. Cześć!
No siema.
I teraz tak, moje pytanie do ciebie, przygotowania do walki. Jak ci w ogóle, czy twoje treningi są owocne?
Myślę, że tak, ale to się przekonamy dopiero za kilka minut.
Dobrze, czyli rozumiem, że taka pewność siebie jest tak podobna jak w przypadku Adriana, że jednak wierzysz w wygraną, ale wiesz, że możesz też przegrać, tak? Czyli nie stawiasz wygranej na...
Tak, tak.
Okej. Okej, czyli szanujesz przeciwnika, to też szanuję. A jak wygrasz, to co się stanie wtedy?
Co się stanie? Sam nie wiem. Może po prostu zjem coś mięsnego i tyle.
Czyli taki, bym powiedział, zwycięskie żarło. Okej, a jak przegrasz? To jest pytanie też.
To pójdę do kąta i będę płakał.
To jak 90% uczestników. Bardzo dziękuję Marce za wywiad. I poproszę.
Dziękuję, dobranoc.
W czerwonym narożniku człowiek ciemny i twardy jak węgiel. On się nie cacka. On nie rozmawia, on godo, ponieważ to zawodnik pochodzący ze Śląska, Adrix KR. W rogu niebieskim żołnierz walczący w Wietnamie i rozmawiający ze śniegiem po fińsku. Trenował pod okiem wygranego poprzedniego turnieju. Dr Stachu! Start! I ruszyli do boju. Pierwsza walka, myślę, że dosyć jedna z naprawdę ciekawszych. Marcel kontra Adrian. Gracze na naprawdę równym poziomie. Mają trzy jabłka, zenchantowane łuki z flame'em, zenchantowane zbrojki, zenchantowane miecze i nie mają steków. Więc tylko jabłka mogą ich leczyć. Oj, widać, Adrian podchodzi. Adrian podchodzi, jednak Marcel z pleców. Marcel gubi przeciwnika, Adrian. Ładne trzy kryty, cztery kryty. Oj, Marcel dostaje. Wymiana ciosów, wymiana ciosów. Wymiana ciosów, bardzo ładna wymiana ciosów. Adrian postanawia uciekać i wpada w pokrzywki. Strzał. Okej, okej.
Adrian strzela w Marcela. Marcel jednak się wycofuje. Adrian cały czas strzela w tego Marcela. Marcel mądrze wszedł w wodę, gdzie mógł zgasić swoje płomienie. Marcel je pierwsze jabłko, Adrian je pierwsze jabłko. Adrian kryta. Marcel też dostaje. Też trochę dostaje, więc nie jest za ciekawie dla obu panów. Ucieczka, ucieczka ze strony Marcela. Strzały z łuku. Ogniste. Oj, walka, walka. Jest naprawdę zacięta. Oj, czy Adrian wrzuci Marcela w lawę? Czy wrzuci Marcela w lawę? Nie, Marcel ładnie unika. Ładnie unika. Dostaje parę z pleców, próbuje strzelić na blisko, nie trafia. Panowie atakują, Aternus się pali, Aternus się pali. Więc atak, atak. Marcel na blisko, Adrian na blisko. Wymiana ciosów. Marcel znowu pod lawą. Marcel znowu pod lawą! Marcel znowu pod lawą! I Marcel w lawie! Przez co mamy zwycięzcę rundy pierwszej. Gratulacje. Cześć Maja.
Dzień dobry.
Czy jesteś przygotowana do walki? Czy w ogóle jakoś się przygotowałaś mocniej do PvP?
No, przygotowałam się bardzo mocno.
No właśnie, nie wiem, czy ty masz takiego skina, ale teraz widzimy właśnie skina twojego komandosa, więc myślę, że pokażesz nam naprawdę ciekawe ruchy, tak?
No, myślę, że tak.
Czy jesteś pewna, że wygrasz? Jesteś stuprocentowo przekonana.
Tak.
To mi się podoba też, pewność siebie, wiara w siebie na pewno pomaga w różnych dyscyplinach rywalizacji. Czyli nawet nie muszę cię pytać, co po przegranej, bo wygrasz. To co jeżeli wygrasz? Co wtedy się stanie?
No, będę się cieszyć. Diamenty myślę, że będą.
Dobra, to dziękuję ci bardzo, tyle pytań. Zapraszamy Mikołaja.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia. Mamy tu niestety Steve'a, bo skin się nie załadował, nie mamy pojęcia dlaczego, ale to nam nie przeszkadza, oczywiście nie jesteśmy rasistami, więc przechodzimy do pytań. Dobrze, cześć Mikołaj.
Dzień dobry.
Jak tam przygotowania do walki? Czy się jakoś przygotowałeś mocniej? Czy...
Hej, nie przygotowywałem się.
Okej, a forma? Myślisz, że dobrze sobie poradzisz, czy tak średnio?
Tak, tak.
A, czyli...
Bo ja kiedyś trenowałem na tym.
Mhm. Czyli forma dawna, ale myślisz, że będzie skuteczna.
Tak.
Okej, czyli wiesz, że wygrasz, tak?
Tak.
Ale co jeżeli wygrasz?
Tak. Na pewno wyciszę Marcela.
Aha.
Wywalę go, bo on mnie wkurza. Adriana to nie wiem.
A, jak coś, nagrodą jest ranga na Discordzie, gdzie można wyciszać innych członków, co jest bardzo zabawne. Discord w opisie, oczywiście. Dziękuję ci, Mikołaj. To cześć.
Do widzenia.
W czerwonym narożniku jedyna kobieta w tym turnieju, lecz może pokazać prawdziwe pazury oraz swój spryt. Majcia!
W narożniku niebieskim czai się prawdziwy demon. Potwór, który dotarł do finału poprzedniej gali z ogromną łatwością i determinacją. Mam przyjemność przedstawić wam zawodnika MikiFiki. Czas na rundę drugą. Start! Maja łuk w ręce, zostaje od borówek. Mikołaj idzie na blisko, chociaż nie. Wymiana strzał na razie z łuku. Jednak Maja na blisko idzie z mieczem. Marcel, kurna. Mikołaj wbija się w plecy Mai. Maja strzela łukiem. Maja cały czas ucieka, cały czas ucieka od rywala. Mikołaj cały czas goni i nie daje Mai uciec. Pada w borówy. Tak, dokładnie. Jest bardzo ładna bitwa. Mikołaj też pada w borówy. Maja dostaje ogniem. Maja pod... O, jednak nie. Miałem powiedzieć pod bambusem, lecz jednak nie. Dwa jabłka skonsumowane. Ostatnie jabłko Mai. Mikołaj ma jeszcze dwa. Dobrze, bardzo ładna bitwa. Maja cały czas odbija przeciwnika, przeciwnik nie może w nią trafić. Mikołaj je drugie jabłko. Jest wyrównana walka teraz. Maja dostaje ogniem. Damage jednak z ognia. Mikołaj, Mikołaj, Maja ma przewagę, Maja ma przewagę. Mikołaj jednak kontruje, kontruje. Maja w pokrzywkach, to jest duża szansa dla Mikołaja. Mikołaj goni, goni, czy wrzuci do lawy, czy wrzuci do lawy? I nie wrzucił do lawy, jednak pokonał Maję. Gratulacje, gratulacje dla obu zawodników. Zatem mamy trzecią walkę Maja kontra Marcel. Czy Marcel teraz odpokutuje swoją przegraną i czy Maja odpokutuje swoją przegraną, ponieważ obaj ci zawodnicy przegrali w poprzedniej rundzie, więc teraz no będzie na pewno dla punktacji będzie ważne, kto teraz wygra, więc naprawdę myślę, że to będzie jedna z ważniejszych rund. Jesteście gotowi? Zaczynajcie! Tak, Marcel wybiega, Maja tu boczkiem, boczkiem, Maja się czai jak komandos. No, będzie bliskie starcie, będzie bliskie starcie. Czy Marcel znowu skończy w lawie? Nie wiadomo, nie wiadomo. Lecz no, naparcie jest ze strony Mai i Marcela. Marcel dostaje hity, Maja też. Maja też dostaje hity. Tak, Maja dostaje, Marcel też dostaje. Marcel tu od pleców. Mai też ten.
Maja teraz bardzo ładna kontra. Maja dostaje hity. Maja strzela łukiem na blisko. Marcel, czy będzie jadł? Nie, Marcel znowu idzie się ugasić. Maja w krzaku. Dobra, bezpośrednia walka. Maja je drugie jabłko, Maja je drugie jabłko. Ogromny. Marcel ma ogromną przewagę. Marcel je pierwsze jabłko. Maja dostaje, Maja dostaje. Czy Maja nie ma jabłek już? Nie wiadomo, nie wiadomo. Więc dalej walka. Marcel je jabłko i chyba będzie chciał wykończyć przeciwniczkę. Chyba tak. I tak, wykańcza przeciwniczkę. Marcel jako wygrany właśnie z głową. Maja kontra Adrian. Zaczynajcie! Maja tam strzela w lawę w ogóle. No, Adrian tu bokiem, Maja też bokiem. Na razie nauki, na razie bezpiecznie. Maja dostaje pierwszy strzał. A Maja dostaje drugi strzał. Maja postanawia wskoczyć do wody, czy to było mądre? Trudno powiedzieć. Adrian atakuje, Adrian atakuje. Adrian plecy. Czy Adrian wrzuci znowu swojego przeciwnika w lawę? No chyba nie, chyba się na to nie zapowiada. Chociaż miałby taką szansę, gdyby nie wpadł w te. Chociaż ma ale taką szansę. Nie, chyba już po szansie. Są w jagodach. Adrian bardzo ładnie kontruje, bardzo ładnie kontruje. Maja chyba będzie sięgała po jabłko. Tak, sięga po jabłko. Oj, Maja wyciągała. Czy Adrian znowu... Adrian znowu wrzuca przeciwnika w lawę! Co kończy się bardzo łatwym zwycięstwem Adriana. Gratulacje dla Mai oraz Adriana. Ostatnią. Zaczynajcie! Mikołaj kontra Adrian. Oj, jest bitka. Jest bitka, Mikołaj dostaje. Mikołaj jednak nie może trafić przeciwnika. Adrian ogromna przewaga nad przeciwnikiem. Raz trafia. No i teraz trafia w Adriana. Nie, przeciwnik Adrian jednak ma ogromną przewagę nad Mikołajem. Mikołaj będzie musiał sobie za niedługo jabłko zjeść. Adrian jeszcze strzela do niego. Mikołaj się pali. Nie wróży to za dobrze dla Mikołaja.
Oho, no jest wymiana strzałów przy drzewie. Mikołaj w beriskach. Mikołaj koło lawy, Adrian już zepchnął parę... Dwie osoby w lawę, więc może to być niebezpieczne. Mikołaj jednak ten, próbuje go wrzucić, jednak mu się nie udaje. Mikołaj teraz pod lawą, pod lawą. No, Mikołaj jednak uciekł. Jabłko zjedzone pierwsze, pod lawą. Czy Adrian znowu chce rzucić przeciwnika w lawę? Ciekawe. Oj, dochodzi do starcia. Starcia, Mikołaj próbuje z łuku na blisko, trochę nie był to dobry pomysł. Dostają obaj, Mikołaj ostatnie jabłko ma. Mikołaj koło lawy. Czy Adrian znowu wrzuci przeciwnika w lawę? Mikołaj ucieka, cały czas ucieka i dostaje hity w plecy. No, będzie trudno. Będzie trudno. Oj, Mikołaj na blisko. Mikołaj ostatnie jabłko. Adrian nie zjada ani jednego. Jest to praktycznie pewna wygrana Adriana. Mikołaj jeszcze pod lawą. Bardzo. Adrian pierwsze jabłko bierze. Adrian już pewny siebie, widzi zwycięstwo nad Mikołajem. Mikołaj prawie w lawie. No, Mikołaj już w lawie. Adrian spami. Czy Mikołaj... No i Mikołaj w lawie, Adrian wygrywa po raz trzeci w lawie. Więc zaczynajcie. No, zepchnięcie po prostu. Co... Może jeszcze nie gwarantuje mu zwycięstwa, ale gwarantuje mu pozycję co najmniej drugą. Chociaż zobaczymy, czy zwycięży, prawda? Mikołaj dostaje, Marcel dostaje. No, wymiana ciosów, niecelne niektóre. Mikołaj też niecelne. Nie no, wymiana ciosów, bardzo ładna wymiana ciosów. Mikołaj spami. Marcel w jagodach ma. Adrian, Mikołaj ten. Okej, okej. Atakują się, wymiana ciosów, potężna wymiana ciosów. Mikołaj strzela, Marcel unika, bardzo ładny unik, swoją drogą. Mikołaj je pierwsze jabłko. Mikołaj dostał dwa razy w plecy. Marcel leci. Powinno to zaliczyć, ale nie wiem, ten strzał zniknął, więc przepraszam ogólnie za te. Komisja, czyli ja... <laughs> Osoby. No i mamy tu... O, Marcel, jaki cios! W plecy. Plecy, bo w plecy. Marcel tu przy jagódkach się czai. Mikołaj tu strzela. O, Mikołaj, nie, niecelne strzała. Mikołaj, Marcel pierwsze jabłko. Przewaga nad Mikołajem jednak jest. Zostają obaj panowie. Oj, teraz mocne, mocne strzały wchodzą. Jeszcze ogień.
Okej, okej. Oj, zniszczone tu zboże. Budowniczy mnie zabiją chyba. Ale dalej, klepią się, klepią się. No, jest ciekawie. Marcel drugie jabłko je. Czyli przewaga po stronie Mikołaja? Czy ja czegoś nie policzyłem? Może ma loła i będzie też musiał zaraz jeść. Mikołaj jeszcze... Tak, musi jeść. To będzie zgubne. Czy Marcel wrzuci... Jezus, jak blisko! Co za parkour master! Czy państwo to widzieli? Na pewno... No, Maja patrzy w podłogę. Adrian widać, że jedyny oddycha. W każdym razie... Marcel strzela, Mikołaj ucieka. Ucieka, cały czas ucieka. Czy to jest jakaś taktyka na wrzucenie w lawę może? Może się wzorował Adrianem, bo Adrian jednak zwyciężył wszystkie jego walki, więc myślę, że może tak być. Słyszałem darcie się z drugiego pokoju, więc może to być nieciekawe. Mikołaj nie ma, czy Mikołaj nie ma jabłek? Prawdopodobnie Mikołaj nie ma jabłek. Marcel ma jedno, bądź chyba jedno albo dwa. No, Mikołaj dostaje, jest. No dobrze, ucieka spod lawy. Ucieka spod lawy. Oj, jest walony. Oj, Marcel jednak trafia. Trzy trafne, Mikołaj raz z łuku. No, wymiana ciosów, wymiana ciosów jest dosyć ciekawa. No, Mikołaj jednak dostaje, jednak dostaje. Marcel chociaż też. Też by ciekawie dostaje, ale Marcel jednak zwycięża! Witam już po wszystkich walkach. Mamy wyniki, sami chyba widzieliście te wyniki. Więc tak, ostatnie miejsce, czyli czwarte, zajmuje Majcia. Trzecie miejsce zajmuje MikiFiki. Drugie miejsce zajmuje Dr. Stachu i zwycięzcą oraz pierwsze miejsce, nie trudno zgadnąć, Adrian Adrix. Gratulacje dla wszystkich uczestników, bo myślę, że się wszyscy bardzo fajnie zaprezentowali. Fajne było show i oczywiście mają zaproszenie na następny turniej, gdzie Adrian będzie musiał bronić tytułu, który oczywiście zgarnął. No, przede wszystkim gratulacje dla Adriana, ponieważ nie przegrał żadnej walki. Naprawdę zrobił kawał dobrej roboty, więc no. Dziękuję wam i dziękuję pomocy budowniczej i sponsorom, jakim jest masło maślane. Najlepsze masła w okolicy. Zapraszajcie, kupujcie ich produkty i cześć.